Rodzina Koralów, tych od popularnych lodów, należy do elity Nowego Sącza. Tajemniczy biznesmeni, chociaż zarabiają miliony, unikają rozgłosu i nie znają ich nawet pracownicy. Wygląda jednak na to, że lubią przepych, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy wiecznego odpoczynku. Przyzwyczailiśmy się do tego, że wielkie pieniądze kojarzymy z medialnym światem warszawskich biznesmenów, którzy coraz częściej lubią pokazywać się na salonach. To im służą wszystkie rankingi najbogatszych Polaków, Polek i milionerów przed trzydziestką. Tymczasem w tym gronie są jeszcze tacy, którzy ani nie bywają na wystawnych rautach, ani nie chwalą się swoim statusem w mediach. Taką rodziną jest ród Koralów, właścicieli popularnej marki lodów wywodzącej się z Nowego Sącza. Firma powstała jeszcze w latach siedemdziesiątych, gdy dwóch z trzech braci założyło lodziarnię do kompletu z cukiernią prowadzoną przez trzeciego. Oczywiście prowadzenie zakładu w socjalizmie trudno uznać za wolnorynkowy biznes, ale Józefowi i Marianowi Koralom udało się zgrabnie przeżyć czasy upadku komuny, głównie dzięki kredytowi w niemieckich markach, który umożliwił im kupno włoskiej maszyny do lodów. Firma powoli rosła, a przełom przyszedł w latach dwutysięcznych, bo wtedy w reklamach lodów Koral wzięły udział rozpoznawalne gwiazdy Maryla Rodowicz, Daniel Olbrychski czy nawet Beata Kozidrak i Katarzyna Zielińska. Dość dodać, że obecnie drugą markę Koralów, Bracia Koral, reklamował Artur Żmijewski, a firma sięgnęła po młodych konsumentów, produkując hitowe lody ekipy. O ile na warszawskich salonach nikt nawet nie wie, jak wyglądają bracia Koralowie, to w Nowym Sączu i Limanowej są miejscową elitą. W dwa tysiące dziesiątym roku powstał na ich temat reportaż w Newsweeku, w którym pisano, że już wtedy Koralowie jeździli tak luksusowymi samochodami jak Maybachy, Ferrari czy Lamborghini.
Mimo to ich postawa nie wzbudzała zazdrości, dają pracę ludziom z okolicy, płacą trochę więcej niż inne firmy w regionie i nie spóźniają się z wypłatami, mówił oczywiście anonimowo robotnik z zakładu w Limanowej. To prości, dobroduszni i życzliwi ludzie. W dodatku hojni, dodawał w reportażu Daniel Olbrychski, a z kolei Marian Pajor, rzeźbiarz z Łososiny Dolnej, zapewniał, że Koralowie nie targują się o pieniądze, wręcz przeciwnie. Do podanej ceny zdarza im się dorzucić drugie tyle, czytamy, już wtedy Koralowie mieli, według Newsweeka, trzy rodzinne rezydencje, które wyróżniały się rozmiarami i przepychem. Dom Józefa Korala w Nowym Sączu gabarytami przypomina halę odlotów na średniej wielkości lotnisku, a jego stylistyka oryginalnie łączy klimat afrykańskiej rezydencji z Centrum Sztuki Nowoczesnej. Cóż, nic więc dziwnego, że ród Koralów postanowił zadbać i o rodzinny grobowiec. Monumentalne mauzoleum wystawiono w tym roku na cmentarzu komunalnym przy ulicy Śniadeckich w Nowym Sączu i faktycznie patrząc po zdjęciach trudno je przegapić. To ogromny grobowiec z czarnego błyszczącego lastryka, który obudowano kolumnadą ze złotymi akcentami. Nad płytą umieszczono rzeźbę ukrzyżowanego Chrystusa, na rogach są jeszcze aniołki, a całość wieńczy tympanon z napisem Grób rodziny Koral. Z boku grobowca, na górze, znalazła się jeszcze tabliczka informująca, kto zaprojektował imponujący nagrobek. Co ciekawe, dosłownie na dzień przed Wszystkimi Świętymi wokół mauzoleum panował spory harmider, grób oglądali gapie, a ostatnie naprawy przeprowadzała jeszcze firma kamieniarska, która usuwała z tablicy nagrobnej drobny błąd umieszczony tam wcześniej. Przy okazji robotnicy wypucowali lastryko na błysk, zostawiając na dachu mauzoleum środki czyszczące. W mauzoleum spoczywają Michał Koral, Maria Koral, Władysław Koral, Małgorzata Koral oraz żona jednego z właścicieli, Barbara Koral, która zmarła w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Uroczystościom pogrzebowym przewodniczył wówczas sam biskup.